Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Dobra, to nic. Dobra.
Ja myślałem, że to bokiem będziemy ustawiać, ale tu bokiem nie zajedziemy, bo jest chałupa i to. Ale tak też będzie dobrze. Ty, to postaw go na tych dwóch pierwszych, bo to i tak nie dosięgnie do tych drugich. Jakoś na równi. O, o!
Ty, dosięgnie.
Nie, nie, nie zatrzyma się, bo spadnie, fik, o!
What?
Weź daj do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Dobra.
Bo jak spadnie, to będzie lipa. No i puść, no, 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 puszczaj go.
I tutaj tak o?
Jeszcze trochę w le- do ciebie, no dobra, puszczaj go.
Już?
Nie fiknie? Nie wiem, czy jest równo.
O tak?
Daj go może trochę tam dalej. Tak minimalnie. Nie w tą, nie w tą, w tą, do bramy.
Tu, o tak o? O tu? Tak o?
Dobra, git, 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 no.
Dobra, puszczam.
No. Siedzi.
Siedzi ty! Ja pierdzielę, co my robimy? Co my robimy?
<laughs> Ej, o to trzeba odkopać i te... powywalać te pale, te